Zacznijmy nagrywanie. Tylko co powiedzieć?
Co? E, że omawiamy kongres, ale nie cały, tylko taki fragment, który, na który akurat trafiliśmy i, i że uznaliśmy, że jest przeciekawy, momentami bardzo zabawny, ale też pięknie pokazujący, jak działa myślenie świadkowskie, czyli ten czarno-białe.
A ty to już mówisz, czy ja dopiero to mam powiedzieć?
Nie, nie, to żebyś to powiedział.
Ja to mam powiedzieć.
Tak, tak.
A dlaczego ja znowu?
Powiedziałam. <laughs>
Będziemy sobie te, ten fragmenty omawiać z tego kongresu. Oczywiście nie całe, bo byśmy was zanudzili, postaramy się w miarę sprawnie, ale to jest naprawdę mega warte obejrzenia, jeżeli nie jesteście świadkami, bo jeżeli jesteście świadkami, to jeszcze raz przypominamy, że nie powinniście oglądać tego materiału, bo on może zachwiać waszą wiarą.
Znaczy, nie no, ten kongresowy to pewnie już obejrzeli.
Aha, ale naszego komentarza.
Ale naszego tak.
Naszego komentarza nie oglądajcie, nie słuchajcie, bo może wam to wyjść na złe. Ale dobra, zacznijmy omawiać i wprowadzenie, o czym to jest. Dwie dziewczyny,
Tak. Może najpierw to jest fragment w ogóle z soboty, przed południem, część pierwsza. I to jest z jakiegoś sympozjum, nie, nie wychwyciłam, jaki ma tytuł. Sym- sympozja są częste na kongresach, to jest taki mm, rzut kilku przemówień.
takie przemówienie, które wygłasza kilka osób.
O, one się jakoś łączą ze sobą i tutaj mamy jakby, one dotyczą tego, jak taki świadek Jehowy może wzbudzić zainteresowanie słuchacza, pobudzić go do myślenia.
Nie, ale aż tak bardzo nie tłumaczmy.
A, dobra, no to lecimy.
Tłumaczmy, o czym będzie ten wideo.
A, no wideo będzie o dwóch dziewczynach. Jedną, jedna z nich nazywa się Neeta i jest świadkiem Jehowy, a druga to jest Jade i jest światuską. No i zobaczymy, jak bardzo się różnią.
Łazienka wolna!
Cudownie pokazane. Od razu widzimy, kto jest tym dobrym bohaterem, a kto jest złym bohaterem.
Mhm.
<laughs>
I tu jeszcze powiem, że wy tak możecie to odebrać, że a, to nieprawda, że świadkowie tak uogólniają. Na pewno, na pewno wiedzą, że u światusów są różne osoby, które też tak wstają, jak ta bohaterka, która tak się pięknie przeciągnęła i wstała um, z, od razu z rozczesanymi włosami i tak dalej.
No.
Więc nie, tutaj mamy generalnie u świadków ta bohaterka Neeta, czyli ta, która obudziła się rześka i szczęśliwa od samego rana, to jest takim wzorem, do którego dziewczyny u świadków Jehowy mają dążyć. Zaś Światusy jak to światusy, wiadomo, że są złe, wszystkie są złe, no to, to już wiecie.
Mhm. Dobra, ale postaramy się tak mniej przerywać. Zwróćcie uwagę na ten kontrast, jaki tu jest pokazany między osobą, która nie jest świadkiem, a między osobą, która jest świadkiem. I gwarantuję wam, że taki obraz innych osób, które nie są świadkami, jest w głowach osób, które są świadkami. Tak właśnie wyglądają, są chaotyczni, są niezorganizowani i tak dalej.
No, pokaż.
Zobaczcie.
Moje siostry, moi bracia, wszyscy razem być chcą.
Dobra, bo jest kilka rzeczy, na które chciałam zwrócić uwagę.
I że zapomnisz.
Poza tym, tak, poza tym niewątpliwym kontrastem, jaki tutaj mamy między dwiema bohaterkami, to, to tak jest ta scena, w której ona, ta nasza nieuporządkowana bałaganiara, zjadająca jakieś y, suche, nie suche, nie suche kanapki, mniejsza z tym, ust, u, tak,
No takie nieprzygotowane śniadanie jeszcze okradła kogoś z domowników z tego śniadania.
e, ustępuje mimo wszystko tutaj tej starszej osobie mm, miejsca, bo u świadków jest takie myślenie, że na przykład ona być może jest tą dobrą glebą, ona jeszcze nie jest ukształtowana, ale coś tam dobrego widocznie w sercu ma, bo mimo tego wszystkiego wstała i ustąpiła starszej osobie, to tak interpretuję trochę.
Mhm. Tak, to też o tym, o tym myślałem, że mimo tego wszystkiego, no jednak coś dobrego jest.
Co, co, coś w niej jest.
No.
No i oczywiście ja przepraszam bardzo. Zobaczcie, tu już aż do takiego stopnia, że ta ma elektryczną czy tam soniczną szczoteczkę, no, a, a ta ma zwykłą, więc przepraszam bardzo, że to jest obowiązek jakiś.
Elektryczną. No nie, ale to jest pokazane, to takie...
Także ta dba o zdrowie, wszystko, nie wiadomo co. A, no i jeszcze tutaj widać, że świadkowie nie oglądają super profilu na Instagramie, na Instagramie Paing, bo ta sama samochodem dojeżdża nieekologicznie, a ta, ta jest niby zła, bo korzysta z miejskiej komunikacji.
No nie? Bo ta w samochodzie może sobie pośpiewać te wspaniałe pieśni.
No ale ta ma słuchawki, też może sobie pośpiewać w głowie.
Mhm. Nie wiem, ale no, widać, widać kontrast bardzo duży, to, że tam nie zdąży nawet zjeść śniadania, bo nie ma czasu, bo zasypia i tak dalej, i tak dalej.
Ubrania ściąga jakieś z krzesła. Wszystkie tak robimy, prawda? Wszystkie dokładnie takie jesteśmy. Znaczy to, że się tak budzimy, to akurat jest być może prawda.
Siema. Chcę znać prawdę.
Przepraszam, co?
Tu piszę, poznaj prawdę z Biblii. Więc rozumiem, że po to tu właśnie jesteście, żeby powiedzieć mi prawdę.
A to nie u nas akurat. Co chcesz poznać?
No to dawaj.
Mam na imię Neeta, a ty?
Jade.
Ładne imię.
Nie. Masakryczne.
A dobra, ja przepraszam, ale ja muszę przerywać, bo Jade to prawie jak Jedi, no nie? <laughs> Ale nie, nie to chciałem powiedzieć. To, że świadkowie mówią ładne imię, to jakie ono by nie było, to oni to powiedzą.
Nie, i, i w ogóle to jest taka typowa zagrywka świadków. Tutaj ta... Nie wiadomo, czy faktycznie jest ciekawa, czy trochę z nudów ją zagaduje, ale, ale to jest takie świadkowskie. Zapytać zaraz o imię, przedstawić się, żeby stworzyć taką nić porozumienia.
To się nie nazywało nić porozumienia, to się nazywało wspólną płaszczyznę, coś takiego.
Tak, tak, tak. I tutaj już jesteśmy koleżanki jakby, już, już się znamy, w ogóle fajne masz imię. Często na przykład na głoszeniu się stosowało, o jaki ładny ogródek, o ale jaki słodki kotek.
Hmm?
Coś za coś pochwalić, nie?
Tak, i ona, widzisz, mówi, że wcale nie jest fajne imię, że jest masakryczne. Jej się nie podoba, czyli kolejna rzecz, która jest pokazana, że nie lubią siebie nawet ci, którzy nie są świadkami.
Mm.
Hmm. Ciekawe, prawda?
To mówisz mi o tej prawdzie? Czy nie?
Mm, tak. Wiesz, że Biblia obiecuje nam życie wieczne?
Niebo? To jest ta prawda? Przecież wszyscy to wiedzą.
A czy wiesz, że Biblia obiecuje życie wieczne tutaj na ziemi?
Ale po co to komu? Tu jest do bani.
Ale w przyszłości tak nie będzie. W Objawieniu dwadzieścia jeden cztery czytamy. I Bóg otrze z ich oczu wszystkie łzy. Nie będzie już śmierci, smutku, krzyku ani bólu. To, co było kiedyś, przeminęło. Skoro w niebie nie ma ani śmierci, ani bólu, to gdzie spełni się ta obietnica?
Na ziemi?
Okej, tu znowu mi się coś nie bardzo podoba.
Tobie to się nic nie podoba.
Nie podoba mi się, no dziewczyny mi się podobają akurat tutaj. Ale blondyna bardziej mi się podoba.
No, co ci się nie... Blondyna taka jest, nie wiem, jak obejrzymy do końca, bo my już to obejrzeliśmy, to mam wrażenie, że taka sympatyczniejsza, taka do polubienia.
Okej, okay, no mo- może ta też jest sympatyczna, no, no nie wiem.
Na pewno ma nerwicę natręctw, ale o tym później.
Ale to jeszcze wyjdzie. Ale nie podoba mi się, bo zobacz, od, ona jej od razu podsuwa w odpowiedzi.
Mm.
On zaraz będzie w tym przemówieniu, ten komentator, ten co ma to przemówienie, mówił, że ta ją pobudza do myślenia, podsuwa jej, zadaje jej pytania, które mają sprawić, że ona będzie myśleć sama, ale wcale nie robi tak, bo ona jej mówi, Nie tutaj na ziemi.
Tak.
Skoro nie w niebie, to gdzie? Na ziemi?
Tak, brawo, brawo! Czy jesteśmy parą?
Tak, bardzo dobrze.
Hmm, o tym nie słyszałam. Ostro. To znaczy super.
A, okej. Chciałabyś wiedzieć, jak skorzystać z tej obietnicy?
E, <laughs> nie, dzięki. Ja nie jestem z tych religijnych. Poza tym późno jest. Na razie.
Dowiadujemy się też, że świadkowie Jehowy nie znają słowa ostro.
W ogóle nie znają różnych słów, chociaż ten język tej młodej damy jest taki nieokiełznany, rzekłbym.
Tak.
<laughs> A ja na przykład też bym miał trochę problemów z tym, żeby się z nią porozumieć. Myślę, że to już nie nasze pokolenie.
No, no tak, jak twój brat czasem...
Chociaż nie, przepraszam, my jesteśmy jeszcze z nią jednym pokoleniem.
Tak, ale jak twój brat czasem przyjdzie i zacznie jakieś rzucać, rzucać frazy, to, to też go nie rozumiem, no nie?
Mhm.
Więc spoko, żartuję sobie z tym, że świadkowie nie rozumieją słowa ostro.
Tak, ale to jest też kolejny, tutaj po raz kolejny pokazane, jak to oni pojmują tych... No i znowu mi przerywa. Weź sobie zapisz tą notatkę jakąś.
Dobrze, nie mamy kartki.
Jak pojmują, postrzegają osoby, które nie są świadkami. One się nie potrafią wypowiadać w taki składny, ładny sposób, tylko używają takich kolokwializmów ciągle.
E, tak, i pamiętam, jak mój brat kiedyś był w moim mieszkaniu i podobno powiedział głośno brzydkie słowo, a i akurat były dwie pionierki, czy tam siostry na głoszeniu i usłyszały, bo to były bloki i było straszne zgorszenie, że Tymek użył słowa, uwaga, jakiego?
Ale przepraszam, ale to nie był Tymek, to chyba był Patryk.
Mniejsza z tym.
Bo oni tam głosili na klatce i za drzwiami tam, nie wiem, czy Tymek, czy Patryk, ktoś coś tam zajebiście.
Tak.
I one zapukały do drzwi, a otwiera Tymek i Patryk i się poznali i było ee, o co tu chodzi.
Tak. Eee, tak.
No. No, a byli świadkami.
Tak.
I zobacz, i już nie są oboje. I to jest kolejny dowód na to, no co, jeżeli nie używasz nowomowy świadkowskiej, to jest i przestajesz ją używać, używasz zamiennych słów.
Zamiennych słów, na przykład zajebiście.
Tak, zamiast na przykład niesamowity, wspaniały, yy, magnificent, jak to po polsku się mówi?
Wspaniale. Chyba wspaniałe, niezwykłe.
Niezwykły, no ale te wszystkie słowa i dziękuję. Dobra, dalej idziemy.
To tak mniej więcej co dziesięć minut są te fragmenty.
Oni nie będą tyle czekać.
No nie, ale tu musimy, wcześniej, wcześniej będzie. Chyba, nie? Tak, wcześniej.
Siemka. Co dziś dla mnie masz?